Oh, there you are, Perry.
Lecimy sobie na multi. Filmik leci. Niech se leci na YouTube'a, sobie go wrzucę. Reklama do firmy będzie robiona.
Trzymaj się lewej strony.
Więc mordeczki, zapraszamy wszystkich tutaj do firmy TransSpeed Poland. Naprawdę, trzecie miejsce w Polsce aktualnie. 20 któreś na świecie. Firma bardzo aktywna, do której jednak warto przyjść i pokazać swoje umiejętności. Przede wszystkim łączy nas wspólna pasja oraz miłość do ciężarówek. Jeżeli macie tutaj taką też, to miłą chęcią Was zapraszamy tutaj do firmy. Naprawdę mamy strefę junior dla graczy od 12-13 lat do lat 18. Strefa senior, czyli od lat 19 powyżej. Nie? Serdecznie wszystkich zapraszamy, oferujemy tutaj miłą atmosferę. Serwer TeamSpeak, tutaj za dobre sprawowanie jakieś DLC pewno wpadnie, z miłą chęcią zapraszamy. Swoje malowanie, jak widzicie tutaj malowanie jest. No co jeszcze? No, wiele innych rzeczy, o których na pewno się dowiecie. Okres próbny trwa, no może nie trwa.
User disconnected from your channel.
Musicie zrobić 20 tysięcy kilometrów w miesiąc. Naprawdę, naprawdę warto przyjść i spróbować, nie? W tej firmie, bo to jest naprawdę, szef jest bardzo miły i jeśli będziecie mieli na przykład jakiś problem odnośnie tego na przykład, że nie będzie was jakiś czas, o, to śmiało, on jest wyrozumiały, na pewno wam pomoże w procentach, jestem tego pewien. Właścicielem jest Przemek, tak nickname Przem, bardzo miły człowiek, którym zawsze idzie się dogadać i zawsze znajdzie rozwiązanie. Oferujemy też właśnie takie coś, no w sumie to pomoc koleżeńska bardziej w firmie. Chodzi nam bardziej o to, że po prostu jeśli będziecie mieli jakiś problem, nikt was nie zostawi, nie? Nikt was nie zostawi z tym sam, zawsze znajdzie się jakaś odpowiedź i zawsze znajdzie się jakaś pomoc, nie? To nie jest tak, że mamy ktoś ma jakiś problem, na przykład z ustawieniem, załóżmy, chce streamować i ustawia sobie OBS-a. To nie jest tak, że będziemy mieli go w dupie, nie?
Więc ja z miłą chęcią zapraszam do firmy, no jednak opłaca. Rekrutacja trwa. Stawiamy na dobrych pracowników. Przeważnie, żeby mieć integrację z graczami, z kierowcami naszymi. Bo to jednak nie chodzi o tam te kilometry. Limit firmy w miesiącu to jest 46 limit kilometrów w miesiącu to 40 tysięcy. Ile mamy aktualnie kierowców? 35, nie?
35 albo 36.
No, aktualny limit kierowców to 35-36, więc sami widzicie, firma nie jest mała. Firma istnieje od ponad roku, nie?
Prawie rok.
No, aha, bo niedługo są urodziny, tak? Właśnie.
Tak, w maju 26.
Widzicie, na prawie rok. Jesteśmy naprawdę no, topową firmą w Polsce. Na świecie też nie porównania.
Ile ci zajmuje wbijanie 20 tysięcy kilometrów?
Jeden dzień. Jeden dzień już taka co?
Hardcore.
Nie no, easy. Ha. Ja to ten. No ja tak pewnego miesiąca będę chciał zrobić 600 tysięcy w miesiącu. Będzie ciężko, ale... Nie wiem, sądzę, że mi się to nie uda, ale będę chciał spróbować.
Jak to w jeden dzień 20 zrobiłeś? <laughs>
No. Ale to wtedy codziennie będę musiał tyle robić. Nie? A niestety to wszystko trwa, nie? Znaczy jeszcze nie mam 20, no tam 16. Teraz dopiero będę miał.
Ja 20 tysięcy przekroczyłem w dniu moich urodzin, a przyjęty do firmy chyba, no nie wiem, z półtora tygodnia mi to zajęło.
Nie, no to takie... <laughs> Tak to ja takie... Lubię giereczkę, wiesz?
No teraz jak ja, wiesz, pobawiłem się w ustawienia, żeby to, wiesz, tą jakość obrazu jakoś poprawić, bo jak oglądałem w OBS-ie, to taki ciemny ekran jakiś tam, nie?
Mhm.
Ciemniejsze. I ja po prostu w OBS-ie tam filtry sobie dodałem i teraz jest sztos, nie? Tylko odkryłem to, że tutaj skalowanie to jest jako jakość.
Tak, tak.
A to nie powinno się tak nazywać.
No widzisz, no ale... To nie od nas zależy, że tak powiem.
No ja, no rozumiem.
Więc naprawdę zapraszam. No widzicie, zawsze jesteśmy na TS-ie. I to jest naprawdę dużo osób siedzi tutaj.
Jak se jadę sam, to bym mi mógł sobie włączyć chyba na 300%.
Konwoje przynajmniej 4 w miesiącu.
Ale na symulatorach tam dwójka, jedynka to teraz mam 150, a tak myślę, że chyba 125 byłoby na konwojach też odpowiednio. Też ścinało bardzo.
No ja widzę po OBS-ie, że nawet mi klatka nie spada teraz. No.
Jak ja włączam od OBS-a, to na przykład teraz nie spadnie, nie? Ale jak na przykład w mieście wyjeżdżam, to tam chyba o dwie klatki mi spadnie, ale tylko przy włączeniu, nie? Potem już sobie wraca.
Po prostu teraz nagram ten odcinek na YouTube i se będzie. Powiedz, opowiedz coś o firmie. O, bo ty dłużej tu jesteś, to pewno wiesz. Dawaj.
Jestem od miesiąca.
No ale to już coś wiesz.
No, to zacznę od tutaj wprowadzenia do firmy. Zostałem zwerbowany w kamieniołomach <laughs> przez tutaj menadżerkę i przedstawiciela byłego. No i wszystko się udało. Prawie wszystko, bo w sumie był problem z moim profilem. Walczyliśmy w sumie parę godzin. No i w sumie okazało się, że save jest. No coś nie chcę wczytać save'u, więc nowy profil.
Mhm.
Mi tutaj jeden tutaj kolega pomógł to wszystko ogarnąć.
Ale nigdy tak nie jest, że ktoś cię zostawi, nie?
Nie, nie, nie. Właśnie tutaj, kurde, dla Piotrka to normalnie, no samo powiedzenie dziękuję to za mało, nie? Bo on przesiedział ze mną z 2 godziny i to naprawił, nie? Pytał się, czy Steam Cloud jest włączony, czy jak ja robię na przykład zapisy, jakim ten profil jak był tworzony.
Właśnie.
Metoda prób i błędów, nie? Już chciałem odinstalować grę, nie? I od nowa reinstall zrobić. No ale stwierdziliśmy, że po prostu nowy profil zrobimy i to naprawiło, no.
To może.
Bo strach z bukiem, nie chciało w ogóle, wiesz, tego komputerka nie było. Był tylko Steam.
Mhm.
Do szefa. Szef, podejście, no powiedziałbym wzorniczne.
Wzorowy bardziej. <laughs>
No, wzorowe, sorry. <laughs> Wzorowe. No bo nie przejmuje się w sumie większość, wszystkim się nie przejmuje. Jak coś mu się nie pójdzie mu po myśli, no to po prostu mówi, że jest okej, że nie ma co się przejmować. Jak ktoś na przykład powie, że o tam któryś raz z kolei przekroczył prędkość, no to no mówi, no ogarnij ten tempomat, jedź dalej, nie?
Znaczy ja akurat jeżdżę 90, <laughs> więc ja tam nie przekraczam, ale tutaj niektórzy jeżdżą po 90, 90 parę, nie? No bo do 100 można jeździć, nie?
No, na nikogo tutaj jeszcze nie wiem, no nie usłyszałem od słów szefa, żeby kogoś tam, wiesz, zwyzywał, nie?
No bardzo spokojnie.
To wiesz, no spokojny człowiek, tam opanowany. No i oczywiście można się z nim pośmiać, nie? Na żarty można wjechać sobie, no to tam wiesz.
Dokładnie, nie? On się da, wesoły.
To nie ma sztywności tutaj w firmie, na pewno. A jak szukasz problemów czy coś, no to tutaj ciężko je znaleźć. Tutaj się problemy rozwiązuje. <laughs>
Aha. Musisz się dobrze wysilić, żeby <laughs> mieć jakiś problem.
Tak, <laughs> zdecydowanie.
Kogoś.
Żeby mieć problem tutaj, to wiesz, tutaj wchodzisz i problemy się rozwiązuje, a nie je tworzy.
No nie, zawsze ktoś jest, żeby tam ktoś ci pomógł albo coś. Zawsze ktoś jest na TeamSpeaku.
Tak, tak.
Mi się tam podoba w firmie, fajnie jest. Miła atmosfera, spoko ludzie. Cały czas jest co robić.
User joined your channel.
Billboard trzeźwy.
<laughs>
Halo, kto tu przyszedł? Halo, halo.
Ja wróciłem.
Witam, witam.
Witamy. Nie, no jak są na przykład jakieś konwoje, nie byłem jeszcze kierowcą, to dostawałem informacje na priv, bo ogólnie to dostałem informacje tutaj na grupie, na Facebooku, tam leci po prostu info co, gdzie, o której.
Tak.
A ja dostawałem bardzo szybko też na Steamie, czy tam na TS-ie, nie?
No prywatnie.
Czy jestem chętny na konwój, żeby sobie polecieć. No i to też jest no, super zaangażowanie, nie? Też komunikacja tutaj jest też na plus.
No bo nie jeden by cię olał i powiedział rację sam, nie?
No nie, no mogłoby być tak, że ja bym musiał się sam na przykład spytać, nie? Czy coś.
No.
Ale nie, tutaj pierwszą rękę właśnie wyciągają tutaj już w temacie, nie?
Dokładnie.
User joined your channel.
Siemka.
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 Siema, siema.
Co tam? Jak ci się podoba w firmie, kolego?
Czy ty mnie nie poznałeś?
Aha, dobra, myślałem, że to dzieciak jakiś, A!
A, przypał cięcie.
Myślałem, że to jakiś dzieciak.
Cięcie.
Przegigant.
Nie poznałem cię, powiedziałaś tak, powiedziałaś to. Siemka. I powiedziałaś się.
To ja może wrócę na tą menadżerkę do góry jednak.
Nie, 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 dobra, siedź tu, przepraszam, naprawdę, sorry. Przepraszam cię.
Jak mi się...
Paulino. Myślałem, że to jakiś dzieciak tutaj wbił. Dziesięcioletni, kurde. Seryjnie, nie? Naprawdę nie wiedziałem, że to ty. A ty tam wentylujesz, Paulina? Żyjesz?
Tak się...
Paulina, to może ty coś powiesz ciekawego o firmie.
To ja was się powinnam zapytać, jak wam się podoba we firmie.
No ale ty już tu 2 miesiące, więc masz jakby większe tutaj doświadczenie od nas, no więc... No zapraszamy tutaj do wywiadu, nie?
Ja nie umiem udzielać wywiadu.
No lecisz, no smaruję, że szef jest chujowy, że wszystkich opieprza.
To się nagrywa, to się nagrywa!
<laughs>
To jest na żywo.
To jest nagrywane, to się kameruje.
Nagrywane na ten. Na żywo to też bym się opuścił, tylko że no, internet na to nie pozwala. Ale reklamę zrobię.
4000 ci jeszcze brakuje, niecałe.
Wiem, wiem, słoneczko, wiem, że mi tyle brakuje. Patrzyłem. Rozkminiłem to jak patrzeć, wiesz? Statystyki wewnątrz firmy. Jest gituwa.
Kurwa, tyś mnie przetan.
Ale ty dzisiaj
A ja na kalkulatorze liczę.
ty w osobnieniu byłaś, nie?
Kiedy?
No cały dzień dzisiaj prawie. Siedziałaś se na tym kanale, mówię, pójdę do niej wejść, chcę do niej, pójdę z nią pogadać. A no. Maksyma.
Trzeba mnie było zaczepić.
No. Mogłem. No ale w sumie też nie chciałem ci tak przeszkadzać, nie? Bo nie wiadomo co tam robiłaś. Ale widziałem, że postem zrobiłaś, że dasz mnie do znajomych na Steam.
Siedziałem.
Wow, nie? Jestem w szoku, naprawdę.
Muszę kurwa mieć. Bo później kontaktu bym z tobą nie miał.
No raczej od jutra tak nie będziesz miała przez 2 <laughs> miesiące, no chyba, że wiesz, numer telefonów, Facebook, no to wiesz, o co chodzi.
Nie chcę twojego numeru telefonu.
Będziesz do mnie ten dzwonić,
User joined your channel.
Ja nie będę do ciebie dzwonić, bo
wiesz co chodzi. No
User was
nie dostaniesz
przecież
Już jestem, już jestem, już.
mego. Nie dostaniesz.
żartuję.
Co tam?
A ja myślę.
Smarujemy cię za plecami.
Aha, to dobrze.
Robimy reklamę.
Że nie w końcu, które obgaduję, że jest tak nudno, że no nie?
A jak?
Niech szefek no tam gotują na...
A ja mam 12 lat od teraz.
No, Karol.
10.
O grubo.
Karol tu.
O! Ja może pójdę tam niżej na juniorków.
Nie,
Czemu? No tak, no.
ona tu wbiła, powiedziała takim dziecinnym głosem, nie?
Co ty jeszcze robisz?
A ja myślałem, że to jakiś dzieciak przyszedł, nie?
No.
I mówię...
Się mnie pyta, jak mi się w firmie podoba.
Aha, rozumiem, rozumiem.
Kolego. No.
Grubo, grubo. Zaraz, <clears throat> kurde, zaraz wracam, kilka.
User was moved out of your channel.
Kurwa.
Rozbawiłeś mnie, kurwa, na wieczór.
Widzisz, umiem poprawić humor. Chyba dobrze, nie? Wesoło musi być, pamiętaj. Paulina.
Pamiętam.
Ja wiem.
No a jak siedzę tam na górze, to jak chcesz wyjść pogadać, to możesz mnie zaczepić, nie? Żeby nie było.
Dobra, będę cię szturchał z łokcia. Nie mam sprawy.
W łeb.
Nie no, w łokcia taki... Jakoś nie. Ja kobiet nie biję. Ale będę do ciebie dzwonił na mesku, chuju.
Kurwa, zadzwoń o 3 w nocy na mesku, to cię kurde znajdę cię, co to.
Nie wiem, co ci adres mogę podać, bo to wiesz. Nie będę ci dzwonił o 3 w nocy, no. Rozumiem, wiem co to jest.
Już jeden tu dzwonił do mnie w pół do trzeciej na ten.
Wiem co to jest sen. No chyba, że będzie taka sytuacja awaryjna w firmie, nie? Że coś się stanie, no to... Nie no, oczywiście żartuję sobie.
Co by się mogło w tej firmie o 3 w nocy stać?
Braknie mi ładunku.
No to ja wam powiem, że miałam kiedyś sytuację, dzień przed maturą, o 4 rano dzwoni do mnie kolega, bo trzeba bossa w grze ubić. To kuźwa było dzień przed maturą.
I co, ubiliście?
Mhm.
No i git.
Ale na maturę to poszłam jak zombie.
<laughs>
O, zombie na pewno by było.
Hejko?
Tak?
Spedytor będzie miał co robić. Najebał mu dzisiaj 15 tras. To znaczy najebał mu 15 tras.
O, jak się będziesz nudzić, to mi możesz, bo ja będę kończył za niedługo lokomotywę.
O panie.
O, a ja akurat skończyłem.
Chyba pojedziesz z drugą. <laughs>
<laughs> Nie, teraz na patelni. <laughs>
Hi, hi, hi. A dużo tam masz jeszcze hektarów? Dawid?
No zacząłem dopiero.
Sorry, że tak jeżdżę, ale polałem papierosa.
A ci zjem na taką fajną traskę na noc, żebyś miał co robić w nocy. Żeby ci się nie nudziła, a napiszę spedytorowi, żeby ci porobił traski, no to tak o 8 będziesz może miał 40 tras.
Ale on robi krótkie, ja mu piszę, żeby robił długie, on robi krótkie.
Ja kurwa robię długie, jak ci no.
Ja mu piszę od 3000 wzwyż, to on mi robi po półtorej.
3000.
Dzisiaj pomylił.
To jest dobry, dobry pracownik, jak są takie trasy, bo ja trasy do 2000 nazywam spacerkiem, kurwa.
2000 to nie ma co jechać.
No dokładnie, to się w ogóle nie opłaca wsiadać, nie? Do ciężarówki.
No. No szkoda paliwa firmowego.
Dokładnie. 2000 to tam.
Więcej za odpalenie już połknie.
No. Szkoda tego akumulatora męczyć.
Dokładnie. Się nawet nie naładuje przez takie coś, a... I tylko się rozładuje.
Szkoda fotela.
Ja nie zdążę do 12 biegu, chłopie, dojść, a już muszę się rozładowywać.
No.
<laughs>
Jeszcze się nie rozpędzisz, nie wrzucisz ósmego biegu, a to już...
Koniec.
A tu wsteczny.
A to teraz ja jeżdżę trasę po 500 kilometrów.
Ja to ty nobek jesteś. Nobek jesteś.
Gdzie mam...
Ale ty robisz te osiągnięcia, nie?
Tak.
A to się nie liczy. To jest usprawiedliwione.
No ja napierdzielam sobie, robię trasy po 3-4 tysiące.
No wiem, bo ty jesteś właśnie taką dziewczyną, która potrafi zrobić 220, no 240 tysięcy byś zrobiła wtedy. Tak no, nie? Dobrze.
No, zrobiłabym.
No. Znaczy można powiedzieć, że zrobiłaś, bo straciłaś te kilometry, ale zrobiłaś tyle, no.
No, 220... Kurczę, ile to było? 220... Zaraz ci powiem, bo mam aż tu zescreenshotowane, bo nie uwierzyłam.
Miesiąc tyle zrobiła, a na początku jak przychodziła do firmy, to się dziwiła, że 40 nie zrobi, nie? Więc...
Gdzie ja mam się tepnąć, Pucio?
Gdzie ty masz się tepnąć?
No, żeby tam z tą jakąś traskę robić.
Ja jestem obok Poznania.
226 722 km.
O, to sporo.
Ale no to poczekasz do czerwca, to będziesz... To już wątpię, że osiągniesz pierwsze miejsce, słoneczko, wiesz?
Ale ja przecież już nie osiągam pierwszego miejsca.
Jak pierwsze miejsce masz teraz, nie? Znowu.
Ale to w firmie, no teraz tak.
No tak, tak. W sensie chodzi mi we film.
A kurwa, myślę, że ja na to patrzę, ja mam czas, to jeżdżę, że z koronawirus nie ma robota, ja no to jeżdżę, no bo co mam robić w domu, nie?
No tak.
I dokąd jedziesz?
Jadę do Felixstowe. Do Anglii.
No.
Do Pospidu.
Z domu się nie da wyjść, bo kurwa policja jest jebnięta na mózg.
Tu.
<laughs>
Co?
Czemu jebnięta?
No kurwa, wyjdzie z domu, to od razu cię zawracają, bo koronawirus. No ja pierdolę.
Ty, ale w ogóle nie uwierzycie, dzisiaj gadałem z kumplem.
No. Ja pierdzielę. Aż się zawiesiłam.
Wyszedł z domu i dostał mandat za to, że był ostrzyżony.
No było, było, no i tak jest.
Za co? Do...
Że się...
Za to, że się obciął i nie umiał wytłumaczyć jak. Mówi, mieszka sam i po prostu maszynką się obciął.
No.
No ale jak pan się sam obciął? I no, musiał wyjść z domu. I mawiali mu, że on wyszedł z domu się obciąć.
Lol.
No bo jak jesteś obcięty i masz ładną fryzurę, to dostaniesz mandat, bo wyszedłeś od fryzjera. Tak samo była akcja, że zatrzymali kolesia na stacji benzynowej, co pan tu robi? On mówi, że zatankować chciał. A ile pan ma w baku? No rezerwa mi się nie świeci, ale muszę do pracy dojechać. No to cyk mandat, bo to niepotrzebne tankowanie.
Lol. No, na YouTubie będzie wesoły filmik policji będzie gadany.
Oj, też znam takie historie. <laughs>
Nie chce mi się potem siedzieć i dać fragmentów.
Jedź prosto.
Sensu. Choć mam taki program do montowania i jest spoko, bo
Jaki masz?
AVG
O,
płatny. Płatny, ale darmowy.
rozumiem.
Wiesz, o co chodzi.
No oczywiście, że tak.
Jedź prosto.
Ja akurat korzystam z Pinnacle Studio. Jak na początki to może być, aczkolwiek brakuje mu troszkę funkcji.
Czy...
Kurczę, ale szachmat popędził do przodu.
Bo się wytestuję na ciebie jeszcze jedną na tobie jeszcze jedną trasę.
Kilometrami.
Spoko.
Z tej samej miejscowości, tylko na samą górę, tam nad Finlandię, tam nad Kirkenes.
Nie ma problemu.
Bo mnie to męczy, ile tam jest kilometrów. A że mi się samej tam nie chce jechać, to ciebie wytestuję.
A ty jedziesz ten? Mam jechać wolniej, czy...
Jedź normalnie, bo ja tu jeszcze na CS-a muszę wbić.
Okej.
Zobaczyć, czy się pali, czy jest cichutko. <laughs>
Pan admin wchodzi, będzie prankował znowu?
No, północ się zbliża za minutę, więc po prostu, wiesz, wchodzę, komenda, ciuciu babka.